Czy wiesz, że sposób, w jaki pijesz wodę w ciągu dnia, może decydować o tym, czy przesypiasz spokojnie osiem godzin, czy budzisz się kilka razy zmęczony i rozdrażniony? Dla wielu osób problem wydaje się prosty. Piję mniej wieczorem, więc nie powinienem wstawać w nocy. Ale organizm nie działa tak banalnie. Twój pęcherz, nerki i układ hormonalny to precyzyjna orkiestra, a jeśli jeden instrument gra nie w swoim rytmie, reszta też zaczyna fałszować. Nocne oddawanie moczu, czyli nykturia, ma wiele przyczyn. Może być efektem problemów z prostatą u mężczyzn, spadku elastyczności pęcherza u kobiet po menopauzie, a także zmian w regulacji gospodarki wodno-elektrolitowej wraz z wiekiem. Ale w praktyce klinicznej widzę, że u znacznej części pacjentów kluczowy jest rytm nawadniania. I tu zaczyna się prawdziwa rewolucja w codziennych nawykach. Twój organizm w ciągu dnia filtruje krew przez nerki, tworząc mocz. W nocy ta filtracja powinna być wolniejsza, abyś mógł spać. Jednak jeśli dostarczasz większość płynów w drugiej połowie dnia, a szczególnie wieczorem, to niejako programujesz nerki do intensywnej pracy wtedy, gdy powinny odpoczywać. Dodatkowo z wiekiem zmniejsza się produkcja hormonu o nazwie wazopresyna. To on odpowiada za to, aby w nocy mocz był bardziej skoncentrowany, a jego objętość mniejsza. Mniej wazopresyny oznacza więcej rozcieńczonego moczu i więcej wizyt w toalecie. Rozwiązanie zaczyna się rano. Większość ludzi popełnia błąd, rozpoczynając dzień od kawy lub herbaty, które działają lekko moczopędnie i dopiero później przypominają sobie o wodzie. Tymczasem pierwsze pół godziny po przebudzeniu to najlepszy moment na dostarczenie większej porcji płynów. Dla zdrowej osoby po sześćdziesiątym roku życia może to być od trzystu do pięciuset mililitrów wody, najlepiej w temperaturze pokojowej, aby nie podrażniać żołądka. Dzięki temu nerki dostają sygnał do pracy w ciągu dnia, a nie w nocy. Kolejny krok to równomierne rozłożenie nawodnienia do wczesnego popołudnia. Optymalnie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent całej dziennej ilości płynów powinno być wypite do godziny szesnastej siedemnastej. To oznacza, że jeśli potrzebujesz dwa litrów płynów dziennie, łącznie z zupami, owocami, herbatą, to około jeden i pół litra powinno być dostarczone do tego momentu. W ten sposób wieczorem pijesz tylko tyle, ile potrzeba, aby nie czuć pragnienia, ale nie przeciążasz nerek. Równie istotne jest, co pijesz. Czysta woda to złoty standard, ale nie zawsze jedyny wybór. Napoje gazowane, nawet zero kalorii, mogą drażnić pęcherz, zwiększając częstotliwość oddawania moczu. Podobnie działają soki cytrusowe, kawa czy mocna herbata. Dlatego pacjent, który pije dużą szklankę soku pomarańczowego o dwudziestej, może obudzić się o dwa nad ranem z pełnym pęcherzem, mimo że ilość płynów wcale nie była duża.
Z perspektywy urologa kluczowym nawykiem jest wprowadzenie tak zwanego okna hydratacyjnego, czasu, w którym pijesz większość płynów. Dla osób z problemem nykturii to okno powinno kończyć się około trzy czy cztery godzin przed snem. Jeśli chodzisz spać o dwudziestej drugiej trzydzieści, ostatnią większą porcję płynów wypijasz najpóźniej o osiemnastej. Po tej godzinie tylko małe łyki, gdy naprawdę czujesz suchość w ustach. Jednym z najczęstszych błędów, które widzę, jest kompensowanie braku picia w ciągu dnia dużą ilością wody wieczorem. Organizm, który był odwodniony, nie przechowa tej wody na później. Nerki natychmiast zwiększą filtrację, a efektem będzie wypełniony pęcherz w środku nocy. Ważne jest także to, że nie tylko ilość i czas picia ma znaczenie, ale również sól w diecie. Sód zatrzymuje wodę w organizmie, ale nadmiar soli w godzinach wieczornych może prowadzić do większej produkcji moczu w nocy, gdy organizm próbuje wyrównać stężenia elektrolitów. Dlatego kolacja bogata w wędliny, sery czy słone przekąski to prosta droga do nocnych pobudek. Nie można też zapominać o chorobach przewlekłych. Niewydolność serca, cukrzyca czy przewlekła choroba nerek mogą powodować, że gospodarka wodna organizmu jest zaburzona. W takich przypadkach odpowiedni rytm picia wody jest jeszcze ważniejszy. Pacjent z niewydolnością serca, który wypije litr wody po godzinie dziewiętnastej, prawie na pewno będzie miał problem z obrzękami nóg i nocnym oddawaniem moczu. Podczas konsultacji z pacjentami często stosuję prostą technikę monitorowania nawodnienia. Przez tydzień zapisują, ile i o której godzinie piją oraz kiedy chodzą do toalety. Po kilku dniach widać wyraźnie, że przesunięcie największej ilości płynów na pierwszą część dnia zmniejsza liczbę nocnych wizyt w toalecie nawet o połowę. Niektórzy pacjenci pytają, czy warto pić mniej w ogóle, aby uniknąć nykturii. To poważny błąd. Odwodnienie może pogorszyć funkcję nerek, zwiększyć ryzyko zaparć, a nawet prowadzić do zaburzeń poznawczych. Sen jest najbardziej regenerujący w fazie głębokiej, a ta występuje głównie w pierwszych trzy cztery godzinach po zaśnięciu. Jeśli w tym czasie budzi cię pęcherz, cała architektura snu zostaje zaburzona. Organizm może wtedy wpaść w błędne koło. Im częściej się wybudzasz, tym bardziej rozregulowane są mechanizmy kontroli moczu, a to z kolei zwiększa ryzyko kolejnych nocnych pobudek. Dlatego tak ważne jest, by wyeliminować wszystkie czynniki, które prowokują nerki i pęcherz do nadmiernej aktywności w nocy. Jednym z nich jest pozycja ciała.
Kiedy w ciągu dnia siedzimy lub stoimy, grawitacja powoduje, że część płynów gromadzi się w dolnych partiach nóg i stóp, co czasem widzisz w postaci niewielkich obrzęków kostek. Kiedy kładziesz się spać, ta woda wraca do krwiobiegu i nerki zaczynają ją filtrować. Efekt? Pełny pęcherz po jednej, dwóch godzinach snu. Prostym rozwiązaniem jest uniesienie nóg na dwadzieścia trzydzieści minut jeszcze przed snem, na przykład na poduszkach lub oparciu sofy, aby nadmiar płynów został odprowadzony, zanim położysz się do łóżka. Pacjenci, którzy wprowadzili ten nawyk, często mówią, że już po kilku nocach wstawali o połowę rzadziej. Drugim czynnikiem jest temperatura otoczenia. W ciepłym pokoju ciało traci więcej wody przez pot, co teoretycznie powinno zmniejszać ilość moczu, ale w praktyce może prowadzić do odwodnienia i wieczornego nadrabiania picia, a to znów zwiększa ryzyko nykturii. Z kolei zbyt zimne pomieszczenie powoduje, że naczynia krwionośne się kurczą, a nerki intensywniej filtrują krew. Optymalna temperatura sypialni to osiemnaście do dwudziestu stopni. W takim zakresie organizm pracuje stabilnie i nie prowokuje nadmiernej diurezy. Kolejnym elementem jest trening pęcherza. Wiele osób w ciągu dnia idzie do toalety na wszelki wypadek, nawet gdy pęcherz nie jest pełny. To uczy układ nerwowy reagowania na najmniejszy sygnał wypełnienia, co skraca odstępy między wizytami w łazience, także w nocy. Można temu przeciwdziałać, stopniowo wydłużając czas między mikcjami o dziesięć do piętnastu minut, aby pęcherz odzyskał większą pojemność funkcjonalną. U niektórych pacjentów już po dwóch do trzech tygodniach takiego treningu nocne przerwy w śnie zmniejszają się o jeden do dwa epizody. Bardzo istotne jest też unikanie wieczornych diuretyków. I mam tu na myśli zarówno leki moczopędne, które wielu pacjentów przyjmuje na nadciśnienie lub niewydolność serca, jak i produkty spożywcze o takim działaniu. Jeśli lekarz przepisał ci lek moczopędny, zapy- zapytaj, czy można go brać rano zamiast po południu. Jeśli chodzi o dietę, szczególnie silnie działają arbuz, ogórek, seler naciowy, a także alkohol. Kieliszek wina do kolacji to dla niektórych drobna przyjemność, ale trzeba pamiętać, że alkohol osłabia działanie wazopresyny i wprost zwiększa objętość nocnego moczu. Nie można też pominąć roli wieczornej rutyny. Stres i pobudzenie emocjonalne tuż przed snem aktywują układ współczulny, który może nasilać filtrację nerkową i zwiększać napięcie pęcherza. Dlatego pacjenci, którzy oglądają intensywne wiadomości, prowadzą gorące dyskusje lub pracują do późna przy komputerze, częściej skarżą się na nykturię. Proste techniki relaksacyjne, spokojny spacer, ale nie gorąca kąpiel, kilka minut oddechu przeponowego mogą obniżyć ciśnienie krwi i ustabilizować pracę nerek w nocy. Warto wspomnieć o zależności między snem a hormonami. Wspomniana wcześniej wazopresyna nie jest jedynym graczem.
Melatonina, hormon regulujący rytm dobowy, również wpływa na pracę nerek. Jej niedobór, częsty u osób starszych, może powodować, że organizm nie rozpoznaje prawidłowo pory nocnej i utrzymuje produkcję moczu na poziomie dziennym. U części pacjentów rozważenie suplementacji melatoniny po konsultacji z lekarzem przynosi zauważalne efekty w ograniczeniu nykturii. Ostatnia, ale niezwykle ważna kwestia to świadome planowanie nawodnienia w kontekście aktywności fizycznej. Ćwiczenia powodują wzrost temperatury ciała, potliwości i utraty wody. Jeśli trenujesz późnym popołudniem i po zajęciach wypijasz duże ilości płynów, twoje nerki będą pracować intensywnie przez kolejne godziny. Rozwiązaniem może być przesunięcie treningu na wcześniejsze godziny dnia lub uzupełnienie płynów stopniowo, a nie jednorazowo. Dzięki wprowadzeniu tych modyfikacji wielu moich pacjentów redukuje nocne wstawanie z trzy czy cztery razy do zaledwie jednego, a niektórzy zaczynają przesypiać noce bez żadnych przerw. To dowód, że nykturia w dużej części jest zjawiskiem, na które można realnie wpłynąć bez leków. Jedynie przez mądre zarządzanie stylem życia, dietą i nawykami. Są sytuacje, w których nocne oddawanie moczu nie jest tylko kwestią nawyków, ale sygnałem ostrzegawczym. Jeśli nagle zaczynasz wstawać do toalety częściej niż dwa razy w nocy, mimo że nic nie zmieniło się w twoim stylu życia, warto skonsultować się z lekarzem. Może to być objaw cukrzycy, zarówno typu dwa, jak i cukrzycy niewyrównanej, w której nerki próbują pozbyć się nadmiaru glukozy. Inną poważną przyczyną może być przewlekła choroba nerek. W jej wczesnych stadiach nerki tracą zdolność koncentracji moczu, co skutkuje koniecznością częstszego opróżniania pęcherza, również w nocy. Warto wtedy wykonać badania krwi, kreatynina, E G F R i moczu. U mężczyzn powtarzająca się nykturia bywa też wczesnym objawem przerostu gruczołu krokowego. Powiększona prostata uciska cewkę moczową, utrudnia całkowite opróżnienie pęcherza i prowokuje częstsze mikcje. Z kolei u kobiet po menopauzie spadek poziomu estrogenów wpływa na elastyczność ścian pęcherza i cewki, co także sprzyja nocnym pobudkom. Nie można też pominąć roli chorób serca. Niewydolność serca powoduje, że w ciągu dnia w tkankach gromadzi się płyn, a w nocy, gdy leżysz, jest on przesuwany do krwiobiegu i filtrowany przez nerki. Dlatego pacjenci kardiologiczni często wstają kilka razy w nocy, nawet jeśli piją bardzo mało wieczorem. Dla wielu osób najlepszym rozwiązaniem jest wdrożenie konkretnego godzinowego planu nawodnienia. siedem dziewięć. Największa porcja płynów. trzysta do pięciuset mililitrów wody, ziołowa herbata lub lekka woda mineralna.
dziewięć, dwanaście, kolejne czterysta pięćset mililitrów w małych porcjach co trzydzieści do czterdziestu minut. dwanaście, szesnaście, około pięćset mililitrów, również rozłożone w czasie. Po szesnaście nie więcej niż trzysta mililitrów, najlepiej w małych łykach. Po osiemnaście tylko wtedy, gdy czujesz wyraźne pragnienie. Unikaj dużych porcji. Dzięki takiemu rozkładowi większość płynów zostaje przefiltrowana i wydalona przed nocą, a pęcherz ma większe szanse utrzymać spokój do rana. Pamiętaj, że twój organizm potrzebuje wody nie tylko do gaszenia pragnienia, ale też do wspierania pracy mózgu, mięśni, serca i układu odpornościowego. Chodzi o to, by pić mądrze, a nie mniej. Jeśli to, co dziś usłyszałeś, może pomóc tobie lub komuś bliskiemu w przesypianiu nocy bez przerw, zrób dwie rzeczy. Zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych porad prosto z gabinetu urologa oraz podziel się tym filmem z rodziną czy znajomymi, którzy też mogą mieć problem z nocnym wstawaniem. A jeśli masz własne sposoby na spokojny sen bez wycieczek do łazienki, napisz o tym w komentarzu. Może twoja rada pomoże komuś innemu odzyskać pełne noce snu.